Jeżeli stresuje Was kwestia pierwszego tańca, to mamy dla Was świetne rozwiązanie. Stworzyliśmy platformę do nauki pierwszego tańca online. Wybierasz z listy choreografię, która najbardziej Ci się podoba, a my tłumaczymy cały układ krok po kroku. Uczysz się gdzie i kiedy chcesz, nie tracąc czasu na dojazdy. Możesz wyszukać konkretny utwór po nazwie ulubionej piosenki. Jeżeli wolisz, możesz też wybrać charakter lub typ tańca za pomocą filtrów. Na karcie wybranej choreografii możesz obejrzeć cały taniec oraz obejrzeć lub pobrać darmową próbkę instruktażu. Po opłaceniu zakupu od razu otrzymujesz dostęp do pliku z pełnym instruktażem tańca krok po kroku z objaśnieniem i dokładnym liczeniem choreografii. Plik możesz zapisać na dowolnym urządzeniu i odtwarzać go bez limitu na zawsze. Nie zostawiaj nauki tańca na ostatnią chwilę. Pobierz swój instruktaż już teraz.